Robotnice i robotnicy. Towarzysze. Będzie tego, będzie tego, będzie tego, będzie tego. Będziesz siedział! Będziesz siedział! Będziesz siedział! Będziesz siedział! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie siedział! Przepraszam. Tak. Będzie tego, będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Nie będziemy więcej pracować, to nie są warunki dla ludzi pracy i w ogóle nie ma mowy! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie! Sięgał, BĘDZIE się! żą was, smagają batogiem. W imię czego? Pychy Cezara? Będziesz <śmierdzi> <śmierdzi> Będziesz Będzie Nie. Nie. Wytucharujecie, a hipopotamy to kto nakarmi, co?